Siemandero. Dzisiaj proces pod tytułem ostrzymy noże. Słuchajcie, jest nóż tępy jak Polsilver i jeszcze w dodatku skrzywiony czubek. Kuchenny nóż, który po prostu można sobie dydolić łapę i nic. Wszystko jest tępe jak nie wiem co. Dlatego przejdziemy do procesu ostrzenia noży. To jest najgorszy nóż w kuchni, więc nie będzie szkoda, jak coś spieprzę. O, czekajcie, do tego jakieś okulary by się przydały. O. Mam takie rzeczy. Super, wszystko mi zaparowało, tak? Ekstra. A nie, one są po prostu brudne. Kiedyś na podwórku na Pradze, a nie tylko na Pradze, bo jeszcze niedawno widziałem takich gości z kołem takim, chodzili i ostrze noży, nożyczki, halabardy, pilniczki. Chodzili no, i noże ostrzyli. A zobaczymy, czy to działa. Kurde. Grubo, powiem wam szczerze. Do tego jeszcze posłużymy się kamyczkiem. Powinno być pod kątem, ja wiem, tak dalej, ale w porównaniu z tym, co było, no teraz to jest żyleta. Nie jest to oczywiście miecz, ale działa. Strach nim, kurde, operować. Ludziska. Będziemy ostrzyć noże. Ha! Test pozytywnie przeszedł pierwszy nóż, a teraz idziemy z resztą, które są tępe, kurde, po prostu jak nie wiem co. Ostrzenie noży. Może nie będą piękne, ale w lesie muszą być przede wszystkim sprawne, a później dopiero piękne. Ten to jest tempota. Ja pierdyle. Koniec ostrzenia. Teraz wam, o, pokażę wam jeszcze coś. Nie wiem, czy pamiętacie, jak rozwaliłem taki nóż Majcher. O, tu jest jego część. Chciałem taki kurde chamski nóż gdzieś kupić. Nie da się. Ale dostałem w prezencie w sklepie spożywczo-przemysłowym. O, taki mi zakupili nóż.
A la Rambo. Podobno w sklepie wszyscy zachwalali, że to jest kurde super majcher. Z tym polecaniem w sklepach tutaj jest czasami fajnie, a czasami śmiesznie. Ostatnio byłem w sklepie spożywczym, takim dużym. No i jakieś, może jakieś wino do obiadu. Wie pani, takie czerwone, może być wytrawne. Pani coś poleci może. Proszę pana, najlepsze wino mam, jakie tylko może być. Nigdy więcej pan żadnego wina nie wypije. W ogóle, tylko to. Koleżanki są zachwycone. No dobra, tam spakowałem to wszystko, nawet nie patrzyłem, co za wino. Ech, z zakupami przyjeżdżam do chałupy, rozpakowuję Carlo Rossi.